Zbliżamy się do nowego A T H na Ethereum. Co to może oznaczać? Co musisz wiedzieć na temat altcoin season oraz Bitcoin w kontekście nadchodzących zmian w Polsce? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj oprócz standardowej analizy wykresów, na których dzieje się naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, przygotowałem dla Ciebie kilka informacji na temat ogólnego zdrowia rynku Bitcoina. Jednak dzisiaj powinniśmy nieco więcej porozmawiać o Ethereum. Dlaczego? Wszystko w dzisiejszym materiale. Dodatkowo spojrzymy także na nasze podwórko, ponieważ tutaj także święty Mikołaj zostawia nam kolejne niespodzianki. Sprawdzimy także, jak radzi sobie rynek DeFi oraz sprawdzimy, kto dzisiaj zgarnie darmową książkę. Jednak zanim przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chcesz być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, kliknij także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Ci przypominać o najnowszych materiałach. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko co zobaczysz w tym materiale są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Zanim sprawdzimy, kto zgarnie dzisiaj książkę, szybki look na CoinGecko. I tutaj zdecydowanie wszystkie oczy na całym świecie, na całym rynku kryptowalut są dzisiaj zwrócone na Ethereum. Dlaczego? Dwie bardzo ważne rzeczy. Przede wszystkim Ethereum jest tuż, tuż przed przebiciem swojego poprzedniego A T H z dwa tysiące siedemnastego roku. Drugi powód jest taki, że idąc cyklami, jakie występują na rynku kryptowalut, zaraz po Ethereum najczęściej zaskakują, mówiąc kolokwialnie, inne altcoiny, czyli rozpoczyna się tak zwany altcoin season. O potencjalnym altcoin season rozmawiamy już od kilku tygodni, jednak cały czas czekaliśmy właśnie na to potwierdzenie, czyli na Ethera przebijającego swoje A T H. Musisz jednak wiedzieć, że chociażby na takiej giełdzie jak BitBay Ethereum już zaliczył swoje A T H i na tą chwilę jest wyceniany na ponad pięć tysięcy złotych za jedną sztukę. Jednak na ten moment, jeżeli spojrzymy na rynek, widzimy, że Ether idzie bardzo szybko w górę i mamy już czternaście procent, tysiąc czterysta dwadzieścia siedem dolarów, więc zobaczymy, gdzie to nas zabierze. Patrząc na pozostałą część rynku, mamy Bitcoina za trzydzieści siedem tysięcy dolarów. Na Bitcoina i jego zdrowie ogólne także dzisiaj spojrzymy, ponieważ jest coś, o czym koniecznie, ale to koniecznie musisz wiedzieć. Natomiast jeżeli spojrzymy na pozostałe altcoiny, jest tutaj sporo dwucyfrowych wzrostów. To jednak jeżeli przejdziemy na drugą stronę, CoinGecko czy CoinMarketCap, tutaj jest już nieco ciekawie, ponieważ tych wzrostów jest dużo, dużo więcej. Więc zaczynamy zauważać po ostatnich wzrostach na Cardano, na Litecoinie, na Polkadot, że kolejne projekty altcoinowe z mniejszym market capem także dołączają się do tych wzrostów. Natomiast przegranych na rynku nie ma zbyt wielu. Mamy The Graph minus trzynaście procent, no jednak jeżeli w siedem dni robisz dziewięćdziesiąt dwa procent, Nie jest niczym złym, że mamy taką tutaj korektę. Poza tym kilka projektów na jednocyfrowych spadkach i tak jak wspomniałem, chociażby Polkadot po bardzo dużych wzrostach w ciągu ostatniego tygodnia nie ma nic dziwnego, że zaliczamy korekty, chociaż w przypadku rynku kryptowalut czy dwa, trzy, cztery, pięć procent jest to korekta? Raczej wątpię. Co tydzień na moim kanale jest do zgarnięcia jedna z książek Jak inwestować w złoto i srebro Mike'a Maloneya lub Standard Bitcoina. Obie książki mówią nie tylko o aktywach deficytowych, nie tylko o Bitcoinie, ale przede wszystkim pokazują, czym są aktywa deficytowe w kontekście kryzysu i w kontekście cykli gospodarczych, jakie mamy na całym świecie. A jeżeli chcesz brać udział w takiej zabawie, wystarczy, że jesteś aktywnym widzem, aktywnym subskrybentem tego kanału i raz w tygodniu, na początek każdego tygodnia wybieramy jedną osobę spośród osób komentujących, która taką książeczkę dla siebie zgarnia za free. W zeszłym tygodniu mieliśmy trzy materiały, raz, dwa, trzy, więc szybciutko sprawdzamy, który materiał weźmiemy pod uwagę, losujemy. Dzisiaj ponownie numer dwa, więc wchodzimy w ten materiał, kopiujemy link, wklejamy do naszej maszyny i oczywiście filtrujemy podwójne komentarze, sprawdzamy, ile mamy komentarzy, sto, dwieście, trzysta, czterysta, czterysta czterdzieści sześć. Za wszystkie komentarze dziękuję i sprawdzamy, kto zgarnia dzisiaj książkę dla siebie za free. Kto to będzie, kto to będzie? Toskar, gratulacje Toskar, odezwij się do mnie na Messengerze, tak abyśmy mogli ustalić, w jaki sposób tą książkę do Ciebie dostarczyć. Dzięki wszystkim za łapki, za komentarze, za to, że wspieracie ten kanał. Lecimy dalej. Przechodzimy do wykresów, zaczynamy od rynku Bitcoina i co możemy zauważyć? Możemy zauważyć, że Bitcoin bardzo ładnie wybrania po raz kolejny i po raz kolejny tą tutaj linię trendu wzrostowego i utrzymuje się w tym trójkącie. Ta formacja w przypadku analizy technicznej jest oczywiście formacją na dalsze wzrosty, jednak na ten moment wciąż jeszcze jest moment na decyzję. Póki co zauważamy jednak, że startuje Ethereum, do którego zaraz przejdziemy, to jednak na Bitcoina cały czas musimy mieć oczy zwrócone, ponieważ przynajmniej dla mnie płyną z tego bardzo proste lekcje. Jeżeli patrzymy na fundamenty Bitcoina, okazuje się, że wszystko wygląda bardzo dobrze i prawdopodobieństwo dalszych wzrostów po prostu jest spore. A to może oznaczać, że altcoin season, w którym zdecydowanie dzisiaj jesteśmy, ponieważ sporo altcoinów zrobiło sto, dwieście, trzysta procent w stosunku do Bitcoina, może po prostu potrwać bardzo krótko, więc tym bardziej zachęcam Was do tego, abyście realizowali część przynajmniej swoich zysków właśnie na tym rynku. Cokolwiek robicie, czy swoje altcoiny flipujecie do Bitcoina, czy do jakiegoś stablecoina, czy w ogóle cashujecie się we fiatach, wszystko oczywiście zależy od Waszej własnej strategii, to jednak warto takie zyski realizować. Póki co, jeżeli chodzi o mój własny portfel, na tą chwilę wciąż ponad siedemdziesiąt procent mojego portfela, około siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć procent, wciąż jest to tylko i wyłącznie Bitcoin, jednak właściwie w ciągu ostatniego tygodnia część tego Bitcoina oczywiście w altcoiny zainwestowałem, o czym Was także na tym kanale informowałem. Jednak wygląda na to, że w tym tygodniu, jeżeli chodzi o samego B T C, sporo się tutaj nam wyjaśni. Przejdźmy jednak do Ethera, ponieważ tutaj dzieje się dzisiaj najwięcej, to właśnie Ether jest w centrum zainteresowań. Nie bez powodu, dlaczego? Ponieważ przede wszystkim zauważcie, jeżeli spojrzymy na Ethera w stosunku do Bitcoina, to w ostatnim materiale rozmawialiśmy dokładnie o Etherze i potencjale wybicia właśnie w tym momencie. Sprawdził się też scenariusz, że jeżeli Ether wystartuje, wystartują także pozostałe altcoiny. To jednak nie to jest najciekawsze, co się dzieje z Etherem w stosunku do Bitcoina, ponieważ zdecydowanie, jeżeli spojrzymy na rynek Ethera do B T C, możemy zauważyć, że do A T H nam jeszcze daleko i tak naprawdę A T H do Bitcoina być może i raczej prawdopodobnie nie zostanie już osiągnięte. Jeżeli chodzi o parę Ethera do U S D, musisz wiedzieć, że jesteśmy w okolicach ostatniego A T H z roku dwa tysiące siedemnastego. Dlaczego jest to tak ważny moment? Ano dlatego, że wielu inwestorów, zwłaszcza dużych inwestorów, tak samo jak rozmawialiśmy o tym w przypadku Bitcoina, moment, kiedy przebijamy poprzednie A T H, jest to po prostu potwierdzenie, że dane aktywo ma sens, że dane aktywo jest w trendzie wzrostowym i do rynku zaczynają się dołączać kolejni nowi gracze. A tym samym, jeżeli mówimy o E T H, pamiętajmy cały czas o altcoinach. Tak samo było w przypadku B T C, kiedy przebiliśmy poziom dwudziestu tysięcy dolarów. Nie muszę Ci chyba mówić, jak szybko doszliśmy do poziomu czterdziestu dwóch tysięcy dolarów. Była to kwestia zaledwie kilku tygodni. Moim zdaniem bardzo podobny scenariusz może nam się tutaj wyklarować właśnie na Etherze. Sprawdźmy interwał tygodniowy i gdzie dokładnie mamy tutaj oczywiście Krakena, jednak oczywiście w zależności od tego, na jakiej giełdzie sprawdzamy Ethera, A T H mogło już zostać przebite lub do A T H jeszcze dochodzimy. Na Krakenie A T H wynosiło około tysiąc sześćset dolarów, to jednak poziom, w jakim jesteśmy teraz i ta świeca tygodniowa, którą teraz tutaj tworzymy, fajnie, żeby się zamknęła właśnie ponad tysiąc czterysta dolarów. Z mojej perspektywy byłby to bardzo byczy sygnał na dalsze wzrosty. Na wykresie dominacji altcoinów poziom trzydziestu dwóch procent póki co został wybroniony. Cały czas wychodzę z założenia, nieważne co myślisz, ważne co robisz. Dla mnie jest to sygnał, że dalej mogę jeszcze swoje altcoiny kumulować. Jednak tak jak wspomniałem na początku tego materiału, warto abyście realizowali swoje zyski. Tak samo jak dzisiaj wszedłem na giełdę Huobi i zauważyłem, że jedna z kryptowalut, którą posiadam w portfelu, zaliczyła bardzo ciekawe wzrosty. I nie mówię tu o wzrostach, jakie teraz mamy, czyli plus czterdzieści procent. Mieliśmy tutaj wzrosty rzędu trzystu procent w ciągu dosłownie kilku godzin. Historia pokazywała, że jeżeli mamy takie wystrzały, warto część zysków zrealizować. W tym wypadku akurat swojego ArcBlocka sprzedałem i następnie odkupiłem pięćdziesiąt procent więcej po niższej cenie. I w, i w ten sposób mam pięćdziesiąt procent tej kryptowaluty więcej, nie dokładając swoich własnych środków. To jednak sam ArcBlock dzisiaj nie jest wyjątkiem, ponieważ jak możecie zauważyć, dwucyfrowych wzrostów, dużych wzrostów, takich dużych, potężnych świec jest dzisiaj na rynku całkiem sporo i chciałbym Was po prostu uczulić na to, żeby nie być zbyt bardzo chciwym, ponieważ te historie, które cały czas się malują tutaj w internetach, że ktoś kupił tutaj równiutko na dwieście dziesięć satoshi, tutaj równiutko na sześć się sprzedał. Słuchajcie, takie historie są to historie jeden na tysiąc, jeden na dziesięć tysięcy. Naprawdę uważam, że ta historia także tobie się przydarzy. Musisz jednak wiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent ludzi na tym rynku koniec końców traci, więc wciąż gdzieś to warto mieć jednak z tyłu głowy i każdy zysk, jaki zrealizujesz, pozwoli tobie po prostu wyjść przed szereg, wyjść przed przede wszystkim szereg ludzi, którzy na tym rynku przegrywają. Chciałem pokazać tobie wykres, o którym mówi się dość mało. Mianowicie mamy tutaj total market cap, czyli całkowitą kapitalizację rynkową kryptowalut, oprócz bitcoina, czyli wszystkie altcoiny. I teraz płynie, przynajmniej dla mnie, bardzo ciekawy wniosek z obserwacji tego wykresu. Zauważ, że market cap altcoinów, kiedy bańka pękała w roku dwa tysiące siedemnastym, wynosił tutaj prawie pięćset miliardów. Natomiast teraz, kiedy mamy stare projekty, rozwinęły się bardzo dobrze, mamy konkretne rozwiązania, mamy DeFi przede wszystkim, które moim zdaniem wciąż jeszcze to, co pamiętamy z lata dwa tysiące dwudziestego roku, jest to dopiero zaczątek tego, czego doświadczymy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I zauważ tutaj, pięknie szliśmy po trendzie wzrostowym, następnie mamy odjazd i to odjazd bardzo duży. Jednak pomimo tych wszystkich wzrostów na altcoinach, zauważ, jak daleko jeszcze jesteśmy od A T H. A mało tego, pamiętaj, że na tym rynku jest dużo więcej altcoinów i przede wszystkim jest już spora część altcoinów, czyli spora część biznesów, które faktycznie ten biznes na tym rynku robią i dostarczają konkretne produkty. Moim zdaniem to, co tutaj widzimy, wciąż jest to dopiero początek. Jeżeli chodzi o moje dalsze zakupy na altcoinach, oczywiście rozmawialiśmy o zakupach Ringa, Banda, Rena, jednak te kryptowaluty odjechały dość mocno. W ostatnim materiale rozmawialiśmy także o Kyber Network, które co prawda wyskoczyło nam tutaj dziesięć procent do góry, aczkolwiek ma tutaj teraz delikatną korektę. Jeżeli mówimy o potencjale wzrostów, wciąż oczywiście K N C taki ma. Drugą taką kryptowalutą, którą rozmawialiśmy, był OneChain i na ten moment OneChaina ja dla siebie do portfela dokupuję. I pomimo tego, że na moim poprzednim zakupie mam już jakieś jedenaście procent zysku, jeżeli chodzi o parę do Bitcoina, to wciąż wystarczy, że zrobicie sobie czasami zoom out, tak? If you're in doubt, zoom out, po prostu sprawdźcie, co dzieje się na dużych interwałach, zobaczycie, jak wciąż jesteśmy nisko. I biorąc pod uwagę potencjalny altcoin season, biorąc pod uwagę to, że Ether właśnie zalicza swoje A T H, po prostu wybrane altcoiny chcę dużo baczniej obserwować. Jeden właśnie z takich altcoinów jest OneChain. W najbliższym czasie w moim portfelu wyląduje jeszcze jeden zawodnik, mianowicie chodzi o OneInch. Jeżeli mówimy o OneInch, oczywiście mówimy o zdecentralizowanych giełdach. Nie wiem, czy obserwowaliście, jak radzą sobie zdecentralizowane giełdy, chociażby taki jak Uniswap. Mamy dziewięć dolarów za jednego Uniswapa. Jeżeli zobaczymy ostatnie trzydzieści dni, widzimy, że Uniswap sięga tutaj po A T H. Tak samo ma się sprawa z innymi kryptowalutami właśnie z niszy DeFi i także jeżeli zobaczymy na Sushi, także mamy miliard kapitalizacji rynkowej, mamy siedem ponad dolarów za jednego Sushi i także jeżeli patrzymy na ostatnie trzydzieści dni, także zaliczamy kolejne A T H. OneInch dość nowy projekt, jednak patrząc, kto za OneInchem stoi, jakie rozwiązania daje dla deksów, moim zdaniem warto mieć ten projekt w portfelu. Na ten moment, jeżeli spojrzymy na wykres, możemy zauważyć, ponieważ OneInch jest wciąż nowym projektem, dlatego ten moment, ten price discovery wciąż jest w toku, dlatego z inwestycją moim zdaniem warto tutaj uważać, ponieważ w tym momencie jest to dość spora spekulacja. To jednak jeżeli spojrzycie na wykres, mamy tutaj interwał cztery godziny, mamy tutaj tą górkę I możecie zauważyć, że mamy wybicie ponad ten tutaj opór i teraz testujemy. Z punktu widzenia analizy technicznej, jeśli się odbijemy, szansa na kolejne spore wzrosty. Dlatego na ten moment z dwóch powodów właśnie One Incha dla siebie obserwuję. Pierwszy, konkretny projekt, konkretne rozwiązania i przede wszystkim mocny background, jeżeli chodzi o zaplecze, kto ten projekt wspiera. Z drugiej strony analiza techniczna, która pokazuje nam wybicie się ponad poprzedni opór. Dwa czynniki dla mnie wystarczające, aby szukać tutaj momentu na zajęcie pozycji. Przejdźmy jednak do sprawdzenia zdrowia rynku Bitcoina oraz momentu, w jakim się znajdujemy, jeżeli mówimy o cyklach. To, co tutaj widzisz, jest to tak zwany Rainbow Price Chart, czyli Bitcoin w odniesieniu do tej tęczy, którą widzimy na tym wykresie. I zauważ, że zakłada ona halvingi i dokładnie tutaj widzimy, w jaki sposób wygląda trajektoria ceny w odniesieniu do właśnie wykresu logarytmicznego. I zauważcie, że wszystkie poprzednie szczyty, które mieliśmy, następowały one mniej więcej w połowie czasu pomiędzy halvingami. Następny halving, możecie zauważyć, jest planowany tutaj na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Połowa gdzieś mniej więcej jest tutaj. Jeżeli miałby się kolejny cykl powtórzyć, zauważcie, zdarza się on tuż przed połową takiego cyklu między halvingami, więc byłby to moment gdzieś tutaj w tym miejscu, czyli okolice stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Jednak zauważ, jak różnie wygląda dzisiaj ten wykres w porównaniu do tego wzrostu tutaj. Praktycznie nie zaliczamy korekt. Dlatego też warto obserwować Bitcoina, warto obserwować Ethereum, warto obserwować altcoiny, ponieważ przynajmniej ja dla siebie chciałbym widzieć Bitcoina, który przez dłuższy czas będzie konsolidował. Moim zdaniem jednak nigdy nie używajmy tylko i wyłącznie jednego wskaźnika do tego, aby podejmować swoje decyzje. Warto sprawdzać inne rzeczy, chociażby takie jak Google Trends, do czego za chwilę przejdziemy. To jednak jeżeli mielibyśmy odpowiedzieć na pytanie, czy jest za późno na kupienie Bitcoina, jeżeli mielibyśmy się zasugerować Bitcoin Rainbow Price Chart, to zauważcie, że jesteśmy na poziomie żółtym, czyli na tak zwanym poziomie hodl. Póki co warto obserwować, co robią ludzie na całym świecie. I zauważcie, piękne mamy zestawienie Bitcoina, zainteresowaniem Bitcoina oraz złota w Stanach Zjednoczonych w ciągu ostatnich pięciu lat. W całej historii Bitcoina zainteresowanie Bitcoinem na świecie było większe niż zainteresowanie złotem tylko jeden raz. I teraz mamy bardzo ciekawy moment, ponieważ zauważcie, okazuje się, że inwestorzy na świecie bardziej zaczynają się interesować inwestycją w Bitcoina niż inwestycją w złoto. Bardzo ciekawa zależność. Jednak jakie wnioski z tego płyną? Oczywiście bardzo często, kiedy rozmawiamy, tutaj zestawiam na tym kanale złoto z Bitcoinem, jest spora część osób, która bulwersuje się tym, że jak to Bitcoin miałby zastąpić złoto. Powtórzę się po raz kolejny, moim zdaniem złoto może iść śmiało w parze z Bitcoinem lub odwrotnie, Bitcoin może iść w parze ze złotem. Im więcej będziemy mieli aktywów deficytowych do wyboru, tym dla nas wszystkich będzie po prostu lepiej. Pamiętajmy, że jedną z przewag Bitcoina nad złotem jest to, że następuje pewnego rodzaju zmiana pokoleniowa. I teraz wyraźnie widzimy, na co na to dowody, chociażby Google Trends, że wszystkie nowe osoby, które wchodzą właśnie w dorosłość, wybierają właśnie aktywa cyfrowe ponad aktywa tradycyjne. I czy ci się podoba, czy tobie się to nie podoba, tak po prostu jest. I moim zdaniem ten trend tylko się będzie utrzymywać. Na wykresie Fear and Greed Index tutaj praktycznie bez zmian, cały czas mamy ekstremalną chciwość i pomimo tego, że na Bitcoinie notujemy jakieś tutaj spadki, jakieś korekty, to wciąż rynek nastawiony jest do Bitcoina byczo. I oczywiście chciałbym widzieć tutaj Bitcoina, jeżeli chodzi o Fear and Greed, żeby zjechał tutaj do poziomu pięćdziesięciu sześćdziesięciu przed kolejnymi wzrostami. To jednak cały czas musimy patrzeć na instytucje. PayPal, MicroStrategy czy chociażby Grayscale, czyli największa firma, która zarządza aktywami cyfrowymi, cały czas Bitcoina kupują. Więc jeżeli chodzi o zakupy Bitcoina przez instytucje, to ponownie, jeżeli jesteś nową osobą na rynku, cały czas obserwuj, co robią najwięksi gracze. Grayscale jest to największy gracz na rynku, największa firma, która zarządza największą ilością aktywów cyfrowych dla swoich klientów, w imieniu swoich klientów. I zauważ, w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin Grayscale ponownie zakupiło szesnaście tysięcy dwieście czterdzieści cztery bitcoiny warte ponad pół miliarda dolarów. A to, co bardzo ciekawe, jest równe osiemnastokrotności dziennego wydobycia bitcoina. Jeżeli interesuje Ciebie Grayscale i to, jakie zakupy poczyniają, jakie aktywa dla siebie zbierają, strona b y b t kropka com ukośnik Grayscale i tutaj możesz obserwować, możesz monitorować, jakie zakupy Grayscale dla siebie poczynia. Zauważ, trzydzieści dni sześćdziesiąt tysięcy bitcoinów, siedem dni dwadzieścia sześć tysięcy bitcoinów, dwadzieścia cztery godziny szesnaście tysięcy bitcoinów. Co ciekawe, mamy tutaj delikatną wyprzedaż na Etherze, ponieważ w ciągu trzydziestu dni jest to sześć tysięcy Etherów. W porównaniu, jeżeli porównamy bitcoina, cenę bitcoina do ceny Ethera i zobaczymy, jaka jest to liczba, wciąż są to bardzo małe kwoty. Moim zdaniem tutaj Ethereum Trust od Grayscale zacznie nabierać na wartości i zacznie tutaj jeszcze przyspieszać. I oczywiście warto tutaj dodać, że Grayscale pozbywa się swojego X R P Trusta, oczywiście z powodu tego, że X R P ma teraz spore problemy, jeżeli chodzi o swoją sprawę S E C. Jednak dlaczego jeszcze Ethereum jest tak ważnym aktywem na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Mamy tutaj ciekawy wykres od Messari. Zauważ, jest to porównanie wolumenu Ethereum i Bitcoina. Wolumen, czyli oczywiście wartość tradowanych kryptowalut na dany dzień, na dany miesiąc, na dany rok. I zauważ, co ciekawe, Ethereum na tą chwilę cały czas wyprzedza Bitcoina. Ludzie chętniej tradują na Ethereum. Oczywiście wciąż, w przypadku Ethera, wciąż mówimy o bardzo dużej spekulacji, to jednak musisz zdać sobie sprawę z tego, że Ethereum staje się coraz bardziej płynnym rynkiem. Bardziej płynny rynek będzie oznaczało, że coraz więksi gracze będą chcieli spojrzeć na Ethera. Tak samo jak na Bitcoina nikt przez wiele lat nie chciał patrzeć, ponieważ B T C miał bardzo małą płynność, bardzo mało kapitałów było w Bitcoinie, a to oznaczało, jeżeli wchodził jakiś duży gracz, po prostu bardzo szybko pompował cenę Bitcoina i odwrotnie, jeżeli sprzedawał, bardzo szybko cena Bitcoina spadała. Dlatego najpoważniejsi gracze na tym rynku, dlatego fundusze emerytalne, ubezpieczeniowe, hedgingowe i tak dalej nie były zainteresowani inwestowaniem w Bitcoina. Ten rok, rok dwa tysiące dwudziesty pokazał, że sprawy się nieco odwróciły i w przypadku Ethera mamy dokładnie taką samą sytuację. Na tą chwilę mamy coraz większe wolumeny i tym samym płynność na tym rynku staje się coraz większa. A co to może oznaczać? Oczywiście więcej poważnych instytucji, które wezmą E T H pod lupę. Kolejnym elementem jest fakt, że Ether ma najdroższe miejsce w swoim bloku w całej rodzinie kryptowalut. Co to oznacza? Że Ether na tą chwilę jest najdroższy do przesyłania. Jednak zauważ, że pomimo tego, że jest najdroższy, zainteresowanie i cena rośnie. Co to oznacza? Moim zdaniem właśnie oznacza wchodzenie instytucji. To jednak oczywiście rozwiązania, żeby skalować bitcoina, zaczynają się pojawiać na tym rynku i moim zdaniem wiele problemów, jeżeli chodzi o skalowanie Ethera czy bitcoina w kolejnych miesiącach i latach będą miały miejsce. Te rozwiązania się pojawią na rynku i będzie to wszystko dużo tańsze. Z tej jednak perspektywy to jest moment, kiedy duzi gracze mogą sobie pozwolić, żeby zająć miejsce. Więc jak to bywa w życiu, tak samo w świecie krypto, nic nie jest tylko białe, nic nie jest tylko czarne. Mamy oczywiście dwie strony medalu. Z jednej strony jest to dobrze, że mamy drogiego Ethera, jeżeli chodzi o przesyłanie, ponieważ na ten moment nie każdy może sobie pozwolić, zwłaszcza że małymi kwotami operować w sieci Ethereum, to jednak z drugiej strony mamy instytucje, którym może się to podobać. Oczywiście, jeżeli mówimy o adopcji kryptowalut, będziemy potrzebować rozwiązań, będziemy potrzebować skalowania, to jednak na tym rynku moim zdaniem zdecydowanie się pojawi. Kolejnym trzecim elementem, dlaczego moim zdaniem Ether będzie tak istotnym aktywem w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jest oczywiście DeFi. Na tą chwilę zauważ, w DeFi jest ulokowanych prawie dwadzieścia pięć miliardów dolarów w kryptowalutach. Czym jest DeFi? Są to zdecentralizowane finanse. Czym są zdecentralizowane finanse? Jest to nowy system finansowy, który ma potencjalnie zastąpić ten tradycyjny, którym dzisiaj się posługujemy. Moim zdaniem w ciągu najbliższych lat będą pojawiać się coraz lepsze, szybsze i łatwiejsze rozwiązania dla nas, abyśmy mogli poruszać się po świecie finansów. A my jako ludzie, patrząc nawet z punktu widzenia ewolucyjnego, po prostu wybieramy lepsze, łatwiejsze rozwiązania. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, że na ten moment jeszcze to nie jest możliwe. Jednak powiedz dla mnie, czym jest inwestowanie, czym w ogóle jest termin inwestycja. Jest to użycie swojego obecnego, pewnego kapitału dla niepewnych zysków w przyszłości. I oczywiście mówimy tutaj o przyszłości. Następnie, jeżeli patrzysz w przyszłość kryptowalut i widzisz na ten moment, jak cały rynek kryptowalut się rozwija, możesz uprawdopodobnić pewne wydarzenia. Moim zdaniem prawdopodobieństwo tego, że ludzie zaczną wybierać coraz chętniej zdecentralizowane finanse ponad tradycyjną bankowość, moim zdaniem jest bardzo duże. Dlatego też między innymi ja na tym rynku teraz jestem. I ty, jeżeli w swoim portfelu jeszcze nie masz żadnego projektu z DeFi, być może jest to dobry moment na to, aby się temu rynkowi nieco bardziej przyjrzeć. Dodatkowo, pomimo tych wysokich opłat, zauważcie, Ethereum obsługuje dwadzieścia osiem procent więcej transakcji niż sam Bitcoin. Wniosek? Bitcoin to jest store of value, Ethereum nowe programowalne pieniądze. W jaki sposób rozpoznać, w jaki sposób ewentualnie przewidzieć potencjalne altcoin season, ponieważ okazuje się, że oprócz tego, że Bitcoin przechodzi swoje cykle, altcoiny także takie cykle mają i one następują po pewnych konkretnych wydarzeniach na tym rynku. Jest tutaj świetny artykuł z I C O in Time, gdzie mamy przedstawione, w jaki sposób to się odbywa. Mamy to przedstawione w bardzo prosty sposób. Zauważ, pierwszym stage'em, pierwszym tym levelem jest to, że Bitcoin idzie to the moon, czyli po prostu rośnie bardzo szybko. Czy Bitcoin w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach rósł bardzo szybko? Odpowiedź jest bardzo prosta, oczywiście, że tak, ponieważ od dziesięciu tysięcy do czterystu dwóch tysięcy dolarów Bitcoin urósł, można powiedzieć, błyskawicznie. Następnie zauważcie, że do gry zaczyna wchodzić Ether. Na tą chwilę B T C osiągnął swoje A T H, przebił i widzimy od pewnego czasu konsolidację. Natomiast Ethereum, zauważcie, dopiero jest w momencie przebijania swojego poprzedniego A T H. Co to może oznaczać? Moim zdaniem, że według tego schematu jesteśmy właśnie w fazie drugiej, czyli Ether wchodzi do gry. Następnie faza trzecia, która też już poniekąd zaczyna się tutaj sprawdzać, ponieważ zauważamy, że topowe kryptowaluty z top trzydzieści sto pięćdziesiąt z CoinMarketCap także w ciągu ostatniego miesiąca bardzo ładnie wywindowały. Następnie w fazie czwartej dopiero ci inwestorzy, którzy już mają swoje konkretne worki na Bitcoinie, na Etherze oraz na czołowych kryptowalutach, zaczynają zajmować swoje pozycje na małych market capach. A jeżeli jesteś wzrokowcem, tak to właśnie wygląda. Na początek fiaty płyną do Bitcoina, następnie Bitcoin jest przerzucany do large capów, czyli takich jak Ethereum, Polkadot, Cardano, et cetera, et cetera. Następnie mid caps, czyli setka, dwusetka market capu, następnie low caps, ludzie następnie wychodzą do Bitcoina, część ludzi powtarza ten cykl, a niektórzy wychodzą do fiata. Proste czy proste? Są jednak dwa najważniejsze pytania. Gdzie twoim zdaniem znajdujemy się, jeżeli chodzi o ten cykl? Drugie jednak pytanie, co ty zamierzasz z tym zrobić? A dla tych osób, które uważają, że kryzysu nie ma, dla tych osób, które uważają, że niedługo będzie dobrze, powiedz, dlaczego rząd miałby wprowadzać banknoty tysiąc złotowe? Czy w jakimś kraju, kiedy pojawiają się wyższe nominały, oznacza to, że dana waluta traci na wartości, czy zyskuje na wartości? Jeszcze niedawno pamiętam premierę pięćset złotowego banknotu, a tutaj mamy informację od naszego prezesa N B P, że banknot o nominale tysiąca złotych zostanie wprowadzony. Jednak argumenty, jakie podaje, mnie rozłożyły na łopatki. Pierwszym argumentem, jaki użył, jest to, że prezes N B P bronił decyzji sprzed trzech lat, jeżeli chodzi o banknot pięćset złotych. Argumentują, że banknot o wyższym nominale ułatwia bankowi centralnemu zarządzanie rezerwami gotówki. Powiedział też, że musi być zawsze jakiś magazyn, w którym rezerwy pieniędzy są trzymane. Bank centralny ma ograniczone możliwości ich składowania. Nie możemy trzymać wszystkich rezerw w pięciozłotówkach. To może na ten moment należałoby zadać sobie pytanie, dlaczego tych rezerw jest tak dużo? Czy nie jest tak, że tego środka płatniczego po prostu tworzy się zbyt dużo? Kolejną rzeczą, której powiedział prezes N B P, jest to, że podczas zarazy ludzie dużo chętniej zaczęli składować swoje oszczędności w banknotach o nominale pięćset złotych. I teraz finałowy majstersztyk. Po prostu jest wygodnie składać w nim rezerwę, ale ludzie się już do tego przyzwyczaili. Jak ktoś chowa banknoty gdzieś w bieliźniarce, boi się tego, co się stanie z jakichś powodów. To wygodniej jest odłożyć pięćset czy tysiąc złotych niż tę samą kwotę w banknotach pięćdziesiąt złotych. Nie wiem jak tobie, dla mnie argument bardzo przekonujący. I oczywiście prezes N B P nie omieszkał wspomnieć o kryptowalutach, ponieważ pojawiły się pewne wątpliwości instytucji państwowych, że z banknotów o wysokich nominałach korzysta się w szarej i czarnej strefie. Prezes N B P zbił to argumentem dotyczących kryptowalut. Ten biznes, czytaj szara strefa, od dawna posługuje się kryptowalutami. Nie robi się przewozów w walizkach ogromnych nominałów. Kryptowaluty temu służą. To jest zupełnie inny front walki i N B P też o tym myśli. W jednym z ostatnich materiałów rozmawialiśmy dokładnie o tym, jak duże przekręty robi się na złotówkach, fiatach, dolarach, funtach, gdzie porównując kryptowaluty do tych przekrętów i ilość ewentualnych czarnych, ciemnych transakcji na kryptowalutach, wciąż są to dziesiąte, jak nie setne procenta. Naprawdę mam nadzieję, że nasz rząd spojrzy na kryptowaluty nieco bardziej optymistycznym okiem. Dlaczego? Ponieważ kolejne lata, może się okazać, będą kluczowe dla krajów, które rozwijają się właśnie w branży kryptowalut. Spora część P K B może pochodzić właśnie z branży kryptowalut, właśnie z branży blockchain. W Polsce odpycha się te projekty, podczas kiedy w innych krajach, chociażby w takiej Kanadzie, mówi się o bitcoinie jako o rezerwie światowej. I oczywiste jest przecież, że tysiąc złotowy banknot jest dla nas konieczny, bo przecież jak trzymasz swoje oszczędności w bieliźniarce, to faktycznie lepiej będzie trzymać tych banknotów mniej. A dodatkowo na pewno nie ma co się martwić o inflację, bo przecież w grudniu inflacja poszła w dół. To jednak, jeżeli myślisz racjonalnie i spojrzysz na wykresy inflacji w Polsce, zauważysz, że ta inflacja jest naprawdę dość wysoka. Mało tego, jest to największa inflacja od ośmiu lat i mało tego, jest to największa inflacja w Europie. A jeżeli myślisz, że ten partner twój biznesowy, ten partner życiowy, jakim jest złotówka, ciebie po raz kolejny nie zdradzi, to wiedz, że w ciągu ostatniego stulecia złotówka zdradziła Polaków sześciokrotnie. Jeżeli spojrzymy na ten wykres, zauważysz, że w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych inflacja była gigantyczna, dlatego też mieliśmy denominację. Ja jeszcze pamiętam, jak używało się banknotów stuzłotowych. Nie pamiętam pięćdziesiątek, jednak stozłotowe banknoty pamiętam, kiedy ja jeszcze te banknoty do sklepu zanosiłem i coś można było z nimi zrobić. Następnie pamiętam też, jak zaczynały się pojawiać banknoty tysiąc złotych, pięć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy złotych, dwadzieścia tysięcy złotych, sto tysięcy i oczywiście milion. Moim zdaniem to są pierwsze sygnały tego, co nadchodzi w kolejnych latach. Mówi się, że ten kryzys może potrwać kolejne pięć, dziesięć, a nawet piętnaście lat. A biorąc pod uwagę to, że P K B światowe bardzo mocno spada, świat się coraz bardziej zadłuża, nowych środków pieniężnych w obiegu jest coraz, coraz więcej, wniosek jest bardzo prosty. Szkoda tylko, że nie rozmawia się o alternatywach. Szkoda że tylko, że nie edukuje się ludzi, w jaki sposób mogą zabezpieczyć swoje pieniądze, ponieważ nie chodzi tutaj o same papierki, chodzi o to, że za tym pieniądzem stoi twoja praca, twoja energia, twój czas i tym samym twoje życie.
Oczywiście daje się nam pewnego rodzaju rozwiązania, chociażby obligacje skarbowe na zero procent na sto lat, jednak hej, być może będziesz chciał z tego skorzystać, oczywiście w nagrodę dostaniesz możliwość wylosowania jakiegoś samochodu raz do roku. To jestem mega ciekaw, co by na to powiedzieli twoi dziadowie, twoi pradziadowie, którzy inwestowali w obligacje skarbowe, państwowe obligacje skarbowe jeszcze pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu. Natomiast jeżeli chciałbyś poznać dużo bardziej potencjał Ethereum, tutaj teraz znajdziesz materiał, który dokładnie Tobie o tym opowie. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!